Wyłaź z tego łóżka i przyjdź tutaj z rana. Dąż do swojego celu, jak jeszcze inni śpią i tylko śnią o swoich marzeniach. Tutaj jest zaledwie kilka osób, osób, które walczą o swoje cele i marzenia. Przyjdź i przerzuć to cholerne żelastwo i osiągnij to, co zamierzasz. Bez wymówek i bez zbędnego myślenia. Zacznij to robić. Przegrasz jeszcze niektóre bitwy w swoim życiu, ale jeśli postawisz serce i pasję na pierwszym miejscu, jeśli to będzie dla ciebie najważniejsze, wygrasz tą cholerną wojnę. A teraz wstań, czas się sprawdzić. Sprawdzić, czy dasz radę. Rozpędź się tak szybko, że nikt nie zdoła cię dogonić. Życie jest zbyt krótkie, by dawać innym sterować swoim życiem. Gonitwa za marzeniami to klucz do przeznaczenia. I ty musisz tą gonitwę rozpocząć. Ja się nigdy nie poddam. Mam nadzieję, że ty też.